Jak szybko wygrać w szachy? I nie, nie chodzi mi tutaj o pułapki. Chodzi mi tutaj o granie właściwych gambitów, czyli otwarć, w których na początku partii poświęcasz na przykład pionka w zamian za to, żeby dostać inicjatywę. W dzisiejszym speedrunie, kolejnym z serii Speedrun do dwa tysiące dwieście, gdzie uczę Cię, jak przejść drogę od zera do bohatera na chess kropka comie, pokażę Ci, jak dobrze zagrać gambity, a konkretnie to gambit królewski i gambit Englunda. Zobaczysz, w jaki sposób wyprowadzać figury, przygotowywać atak na króla przeciwnika i w końcu jak doprowadzać do zwycięskiej przewagi. Zapraszam na film, ale zanim przejdę do grania speedruna, to chciałem jeszcze tylko przypomnieć, że partnerem serii filmów edukacyjnych jest marka G dwa A kropka com, która wspiera projekt Akademii Szachowej. Link do oferty G dwa A kropka com znajdziesz w opisie pod tym filmem. A teraz już zapraszam na speedruna. Dzisiaj zaczynamy od rankingu tysiąc siedemset trzydzieści sześć i jak zwykle gramy na dziesięć minut i gram białymi. Zgodnie z obietnicą będę grał gambity, więc zobaczymy, co odpowie mój zawodnik, mój przeciwnik tutaj z Austrii, ranking tysiąc siedemset czterdzieści trzy, E cztery, E pięć. No dobra, no to ja gram gambit królewski i zobaczymy, co się teraz wydarzy. W młodości grywałem czasami gambit królewski i uważam, że jest to bardzo dobre otwarcie do nauki atakowania i sam jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Skoczek E siedem, ciut podejrzany ruch, nie kojarzę takiego ruchu w teorii. Może jest, nie mówię, że nie, ale nie kojarzę. No dobra, ale co jeżeli po prostu zagram goniec C cztery i za chwilę D cztery i zbiję gońcem na F cztery? No taki jest mój plan gry w tej chwili. Okej, skoczek G sześć z obroną pionka, rozumiem, jasna sprawa. Natomiast to nie zmienia faktu, że mamy bardzo silne centrum. Robimy roszadkę. No i wydaje mi się, że ta pozycja jest bardzo w porządku do gry. Szczerze mówiąc, nie do końca rozumiem, co tu się dzieje. A to może dobrze, bo przynajmniej dzięki temu będę im-, musiał improwizować i lepiej tłumaczyć mój tok myślenia. Dobra, on chce wymienić gońce. Jeżeli ja zbiję na E sześć, no to nastąpi F E sześć i potem zagra E pięć i ten pionek będzie broniony, więc tak nie chcemy grać. Mogę zagrać hetman E dwa, żeby pobronić gońca i chyba to ma sens, bo jak postawię hetmana na C cztery, no to będę patrzył na punkt F siedem. Może w przyszłości zagram hetman B pięć z atakiem na króla i pionka. Dobra, to ma sens. Od razu, od razu tutaj ustawię, e, Primowa na odbicie. No i zobaczymy, co się wydarzy. Sam jestem ciekaw. Co? Skoczek C sześć? A co jeśli po prostu zagram D pięć widełki? No ranking tysiąc siedemset czterdzieści trzy, no co to, to jest jakaś podpucha? Czy to po prostu jest podstawka? To wygląda jak podstawka. No dobra, co jak zagram D pięć po prostu? Aha, to była szybka partia. Okej, tego się totalnie nie spodziewałem. W ośmiu ruchach wygrana z rankingiem tysiąc siedemset czterdzieści trzy. Okej, szczerze mówiąc tego się nie spodziewałem, więc, yy, to była bardzo szybka partia. Zagrajmy jeszcze jedną. No i teraz czarnymi. No dobra, czarnymi jest trudniej dać gambit, ale spróbujemy. D cztery dostaliśmy. No to co my możemy zagrać? Jaki gambicik? Możemy zagrać Englunda na pewno. Dobra, zagram Englunda. O! Nie nastąpiło bicie. Hmm. Dobra, no to ja zbiję na E pięć. Potem skoczek C sześć zagram, zaatakuję hetmana. No to wygląda dobrze dla mnie. Co? Hetman D jeden? Nie, nie. No to skoczek F sześć, G sześć, goniec G siedem i gramy w szachy normalnie. Wydaje mi się, że nawet mogłem już tutaj wyrównać w tym momencie, no bo jaką przewagę mają w tej pozycji białe? Ja tego nie rozumiem. O ile w ogóle jakąkolwiek.
No robię roszadę i co? Teraz D sześć, no taka trochę królewsko-indyjska, ale w lepszej redakcji. Za chwilę postawię gońca na E sześć. To wygląda ultra dobrze. Może goniec G cztery, tylko na H trzy nie mam gońca H pięć. A, to goniec E sześć chyba jednak. Co on chce tutaj zbić? Nie, to jest w ogóle totalnie bez sensu. Nic to nie wnosi. Mam taki ruch jak skoczek B cztery z atakiem na gońca i hetmana. I chyba tak chcę zagrać, bo chcę wymienić mu tego gońca. Ten goniec jest dobry. Dobra, biję i co? Dobra, spróbujmy wieża E osiem, żeby patrzeć tutaj też po linii E. Jeżeli nastąpi długa roszada, co byłoby trochę podejrzane, no ale okej, może być taki ruch. No to mam A sześć B pięć, tak? Szybki kontratak. Jeżeli nastąpi krótka roszada, no to to w ogóle chyba już stoję po prostu lepiej. Więc y, obie opcje są dla mnie okej. No dobra, no to w tej pozycji to chyba już zagram te G pięć, bo czemu nie? I skoczek H pięć, żeby wziąć tego gońca z G trzy i zostać z parą gońców. No nie, no to to jest na pewno moja przewaga. Głównie to wynika z faktu, że mam parę gońców. I tutaj para gońców jest na pewno lepsza, to w ogóle bez dwóch zdań. To jest tylko pytanie, jak bardzo lepsza. Dobra, jeżeli zagram tak, to dostanę C pięć i, i to nie będzie miłe. A już chciałem zagrać hetman D siedem i nie będę mógł zbić, ponieważ tu będzie podwisać, prawda? Tak nie mogę zagrać. Ale mogę hetman F sześć zagrać i na skoczek E cztery mam bicie, chociaż tam dostanę wieża B jeden i bicie na B siedem. Not clear. A może trzeba po prostu hetman E siedem zagrać spokojnie i zagrać wieżę D osiem potem, co? A może trzeba w ogóle goniec G cztery i tu zrobić związanko? Hmm? Tyle pytań, tak mało odpowiedzi. Jeśli zagram hetman E siedem, dostanę skoczek D pięć, to co? To biję, hetman D pięć, to wiadomo, mogę bić na B dwa, ale to tracę na B siedem, to to nie jest wesołe. A może trzeba hetman E siedem, skoczek D pięć, hetman D siedem i potem C sześć i wieża D osiem? A ma, spróbujmy tak. Nie ma tyle czasu, żeby policzyć wszystkie możliwości, ale ogólnie chodzi o to, żeby zejść z tego motywu C pięć, bo to C pięć jest trochę irytujące w tej pozycji. No dobra, on tego w ogóle od ręki nie liczył ni żadnych wariantów. Ehm, fine. No i za chwilę sobie zagramy C sześć, żeby tego skoczka stąd wyrzucić. Ciekawe. Ciekawa jest to pozycja. No ja oczywiście w jakimś momencie pewnie zbiję tego gońca na G trzy, no i zobaczymy, co się wydarzy. Mamy ranking tysiąc siedemset pięćdziesiąt siedem, nasz przeciwnik tysiąc siedemset osiemdziesiąt siedem z Australii. No ja chcę C sześć rozważyć na pewno taki ruch. Może goniec F pięć, żeby postawić gońca na E cztery, co byłby na pewno upgrade'em do tego gońca, będzie miał więcej możliwości i będzie atakował z... Okej, dostałem E cztery, więc już tego ruchu nie zagram. Ale teraz chyba większą moc ma ruch goniec G cztery, tak mi się wydaje. Dlatego, że jest to związanie dla przeciwnika. Po H trzy nawet nie muszę bić. To też jest ważne w tej pozycji, że nawet nie trzeba było bić. No dobra, pytanie, jak tutaj uzyskać przewagę. C sześć, C sześć, hetman E sześć, bo nie będzie można bić na D sześć ze względu na to, że będzie wisieć na końcu na C trzy. No dobra, tak chyba trzeba zagrać. Wyrzucić tego skoczka, zagrać hetman E sześć. No oczywiście nie mogłem w tym momencie zagrać hetman E sześć, bo wisiał na C siedem. Najpierw wyrzucam skoczka, potem gram hetman E sześć z atakiem na pionkę E cztery. Jeżeli pójdzie skoczek C trzy, bo tak myślę, że on zagra pewnie, no to pamiętajmy, że tutaj cały czas ten skoczek będzie pod atakiem, no i to by było spoko. Aha, nastąpił skoczek E trzy. Tego się nie spodziewałem, bo nie sądziłem, że chce mi dać zbić na F trzy, ale jeżeli tak, no to chyba po prostu, no, po prostu bije, tak, w ten sposób. No i w tym momencie mam ruch skoczek F cztery. Jeżeli nastąpi bicie, to tutaj będę miał bardzo dobrą pozycję już. Bo nie dość, że ten goniec będzie z, pozbędę się tego obrońcy, to jeszcze w dodatku ten pionek na F cztery jest dosyć groźny. No i otwiera się linia G do ataku. Przyjadę na twój event firmowy, dam prelekcję o strategiach szachowych mistrzów w życiu i biznesie i zagram z twoimi współpracownikami symultanę szachową. Zainteresowany? Sprawdź link w opisie. No tego skoczek G cztery ruchu totalnie nie rozumiem, bo po prostu gram H pięć i, i skoczek ginie. Tego nie rozumiem zupełnie. No wygląda jak wygrana pozycja. Para gońcy cię wykońcy, takie słynne powiedzonko szachowe. I w tej partii wydaje się, że też ma zastosowanie to, to powiedzonko. A tak swoją drogą przy okazji, jeśli oglądasz ten film i masz pomysł na to, o czym powinien być kolejny speedrun, albo może nie speedrun, ale po prostu inny odcinek filmu na kanale, to koniecznie napisz w komentarzu pod tym filmem, jestem mega ciekaw i chętnie się zainspiruję twoimi komentarzami i uwagami, bo chcę, żeby te filmy były jak najlepsze dla ciebie. Ok, nastąpiła wieża z F jeden na D jeden, no ok, nacisk na D sześć, rozumiem, of, of course. No dobra, ale co jeżeli po prostu sobie zagram hetman E sześć na przykład teraz i w ten sposób pobronię? Dobra, powiedzmy, że tak zagram. No i co? No bo nie chcę za bardzo dać mu zbić na D sześć hetmanem, no bo jeszcze te pionki moje rozstrzelone, to jeszcze jakieś tam szanse bym miał na remis może, potencjalnie. Znaczy nie duże, ale jakieś tam może. A ten skoczek nie ucieka, więc myślę, że to jest duża wartość, żeby ta wieża broniła z D osiem. I to też jest ciekawy wątek, myślę, dla was, bo, bo wiele osób po prostu by zbiło tego skoczka, nie zważając na to, że ten pionek na D sześć leci i po wymianach wszystkich na końcu wieża na D sześć staje. I co prawda oczywiście ta pozycja i tak byłaby wygrana. Z wieżą na D sześć po prostu trzeba było wieża E siedem zagrać, czy tam zbić na F trzy i potem wieża E siedem, w zależności od ruchów białych. Ale mogły być jakieś komplikacje. A tak, no to mamy prostą sytuację, bo teraz po H cztery po prostu bijemy tego, tego pionka, w sensie pionkiem skoczka na G cztery. Jeżeli nastąpi bicie, no to jest bardzo prosta wygrana. Jeżeli nawet nie nastąpi bicie, no to też po prostu easy, easy game już, tak, do, do wygrania. Po prostu mamy figurę więcej, król F jeden, okej, rozumiem, że nie chciał, żebym tutaj zbił, ale chyba mam teraz ruch F trzy, tak? Dobra, ruch F trzy chyba kończy od razu partię, bo jest dama G dwa, groźba mata. I pewnie odejdzie tą wieżą, prawda, żeby król mógł sobie przejść na D dwa, ale to ja zagram goniec H sześć i odbiorę tą, tą opcję. No myślę, że to jest już koniec, tu już nie ma nic. Big Boss, jesteś wolny, możesz się poddać. No, zgodnie z planem, goniec H sześć, żeby odebrać pole D dwa, żeby król nie mógł sobie tu, tutaj uciec, no i za chwilę hetman G dwa, hetman G jeden matuje. Chociaż nie do końca jeszcze matuje, tak? Bo, przepraszam, bo hetman na F jeden się zasłonił, okej, trochę to ominąłem. No ale spoko, okej, przecież jeszcze jest wieża E cztery, przecież taki ruch.
No dobra, hetman G dwa szach, król idzie tutaj. Aha, no i wieża E cztery kończy, tak? Bo potem mam... O, wygrałem, poddał się po prostu przeciwnik. No tak, bo tu już jest po prostu mat, dlatego że po król E jeden jest wieża E cztery szach i na hetman E cztery jest hetman G jeden szach mat. Trzeba się zasłonić y, hetmanem tutaj. Nie, no ale to jest tylko przedłużenie o kilka ruchów dosłownie, bo na końcu jest cały czas ta sama groźba. Po prostu hetman nie wyrabia na dwóch frontach. No i tak się partia zakończyła. Kończymy dzisiejszego speedruna z rankingiem tysiąc siedemset siedemdziesiąt osiem. Jestem mega ciekaw, jak wam się podobają takie speedruny gambitowe. Koniecznie dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Szachmat, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.